Szanowna Rado, informuję, że przewodniczący Rady wyznaczył mnie na prowadzenie dzisiejszej sesji. W takim razie pod jego nieobecność otwieram obrady piątej sesji Rady Powiatu. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy piętnastu radnych, co stanowi kworum i daje to nam możliwość obradowania i podejmowania prawomocnych uchwał Rady Powiatu. Witam serdecznie wszystkich radnych Rady Powiatu, witam pana starostę i witam wszystkich przybyłych na sesję gości. Szanowni Państwo, w kolejnym punkcie rozpatrzymy porządek obrad. Radni otrzymali w materiałach porządek obrad. Czy są uwagi do porządku obrad, który Państwo otrzymaliście? Proszę bardzo, pan starosta.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, ja mam taką prośbę w związku z tym, że póki przejdziemy do porządku dzisiejszego posiedzenia Rady Powiatu, chciałbym poprosić o chwilę uwagi, żeby Pan Przewodniczący pozwolił. Ostatnio zdarzyło się takie nieprzyjemne zdarzenie w naszym powiecie, czyli pożar, a co za tym idzie bardzo y, odważna postawa naszego policjanta, który uratował życie. Chciałbym w imieniu Państwa swoim oraz zarządu podziękować panu sierżantowi i żeby, bo ma swoje obowiązki, ma służbę, żeby to nie było, że będzie całą sesję czekał, żeby moglibyśmy w tym momencie to zrobić.
Proszę bardzo.
Czy można?
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeśli mogę prosić pana tutaj do nas, bardzo proszę. Panie Arturze, bardzo proszę bliżej, szanowni Państwo, pan sierżant Artur Gudaniec na własnych te oto rękach wyniósł mężczyznę z pożaru. Jest to naprawdę godne naśladowania, jest to naprawdę wielka postawa. Ja przede wszystkim dziękuję serdecznie, a jest to nie pierwszy jego już taki odruch w jego służbie. Dziękuję serdecznie za to, co zrobiłeś i życzę Ci przede wszystkim dalszej odwagi, wiele spokoju i żeby praca w policji przynosiła Ci nie tylko stres, ale i satysfakcję. I w imieniu wszystkich radnych zarządu powiatu skromny list oraz taki podarunek, żeby Ci powiat przypominał. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Panie Starosto, Szanowni Państwo. Ja powiem tak, w służbie każdego strażaka jest kiedyś taki dzień, kiedy nie może wypełnić do końca słów roty ślubowania i uratować ludzkie życie. Z różnych powodów. Najprawdopodobniej osiemnastego lutego też tak mogłoby być, gdyby nie godna postawa tutaj pana Artura, który, tak jak pan starosta wspomniał, wyniósł człowieka, który był zagrożony i tym samym ocalił jego życie. Także chciałbym w imieniu własnym oraz wszystkich lidzbarskich strażaków pogratulować panu tej postawy godnej naśladowania i życzyć wszystkiego dobrego. Dziękuję. Ja jeszcze tylko dopowiem, że pan Artur y, chyba odezwały się w nim instynkta strażaka ochotnika, bo pan Artur jest ochotnikiem w Rogóżu.
Tak jest. W Rogóżu.
Także gratuluję i dziękuję ślicznie. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Wracamy do porządku obrad.
Jeszcze raz chciałem,
Jeszcze?
Zaraz.
chciałem bardzo podziękować i za zaproszenie mnie tutaj na uroczystość. Trawa mnie drzewem, nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Tak, tak.
Czy są uwagi do porządku obrad, który Państwo radni otrzymaliście? Proszę, pan starosta.
Jeszcze raz, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, w imieniu Zarządu Powiatu zgłaszam wniosek o dodanie do porządku obrad dzisiejszej sesji po punkcie osiemnastym jako punkt dziewiętnasty. Podjęcie uchwały w sprawie określenia zadań, na które przeznacza się środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przyznane powiatowi. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, poddaję wniosek pana starosty pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku o zmianę porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Porządek obrad, znaczy zmiana została przyjęta jednogłośnie. Przegłosujemy zmieniony porządek obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad już ze zmianą zaproponowaną przez pana starostę? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Porządek obrad zmieniony został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Są to protokoły z obrad trzeciej i czwartej sesji, które były wyłożone do wglądu w Starostwie Powiatowym w Biurze Rady na siedem dni przed obradami dzisiejszej sesji. Każdy radny miał możliwość zapoznania się z treścią protokołu, złożenia poprawek i uzupełnień przed rozpoczęciem dzisiejszej, dzisiejszej sesji zgodnie z dwudziestym siódmym paragrafem ustępu szóstego Statutu Powiatu. Ponieważ poprawek i uzupełnień nie wniesiono, protokoły trzeciej i czwartej Rady Powiatu poddaję pod głosowaniem. Kto z Państwa radnych jest za, za przyjęciem protokołu z trzeciej sesji?
Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Protokół z trzeciej sesji został przyjęty jednogłośnie. Kto jest za przyjęciem protokołu z czwartej sesji? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Głosował za z opóźnieniem. Kolejnym punktem porządku obrad jest sprawozdanie z działalności Zarządu Powiatu w okresie między sesjami. Otrzymaliście Państwo sprawozdanie z działalności zarządu i otwieram dyskusję, czy są pytania do sprawozdania Zarządu Powiatu. Jeżeli nie ma pytań, to zamykam dyskusję i przechodzimy do kolejnego punktu. To jest sprawozdania z działalności Komendy Powiatowej Policji w Lidzbarku Warmińskim, Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, Powiatowego Lekarza Weterynarii w Lidzbarku Warmińskim, Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Te sprawozdania Państwo również otrzymaliście. Po kolei wymieniając, będę pytał, czy Państwo macie pytania do sprawozdań. Jako pierwsze sprawozdanie z działalności Komendy Powiatowej Policji. Czy Państwo macie pytania, uwagi? Jeżeli nie, to przechodzimy do kolejnego. Sprawozdanie Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Czy są uwagi, pytania? Jeśli nie, sprawozdanie Powiatowego Lekarza Weterynarii w Lidzbarku Warmińskim. Czy są uwagi, pytania? Nie widzę. I kolejne sprawozdanie Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Czy są jakieś pytania, uwagi? Jeśli nie ma, zamykam dyskusję i przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. To jest sprawozdanie zarządu z wykonania uchwał Rady Powiatu Lidzbarskiego za dwa tysiące czternasty rok. Otrzymaliście Państwo pisemne sprawozdanie z wykonania tych uchwał. Otwieram dyskusję nad tym sprawozdaniem. Czy są uwagi do sprawozdania? Jeżeli nie ma, zamykam dyskusję. Przechodzimy do kolejnego punktu. Jest to rozpatrzenie sprawozdania starosty z działalności Komisji Bezpieczeństwa i Porządku w dwa tysiące czternastym roku. To sprawozdanie również Państwo otrzymaliście w materiałach. Czy są uwagi do tego sprawozdania? Jeżeli nie, zamykam dyskusję. Przechodzimy do kolejnego punktu. Zapoznanie się z informacją Powiatowego Urzędu Pracy w Lidzbarku Warmińskim o stanie bezrobocia w powiecie lidzbarskim w dwa tysiące czternastym roku. Pisemną informację otrzymaliście Państwo w materiałach. Czy są uwagi do sprawozdania Powiatowego Urzędu Pracy? Jeżeli nie, zamykam dyskusję. Przechodzimy do punktu kolejnego. To jest zapoznanie się ze sprawozdaniem wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego w szkołach prowadzonych przez powiat lidzbarski. Otrzymaliście Państwo materiały. Czy macie Państwo uwagi do sprawozdania?
Jeśli nie, zamykam dyskusję. Przechodzimy do punktu kolejnego. To jest sprawozdanie z działalności Rady Społecznej Zespołu Opieki Zdrowotnej w Lidzbarku Warmińskim. Również otrzymaliście Państwo materiały w tym zakresie. Czy są uwagi do sprawozdania? Jeżeli nie, zamykam dyskusję. Przechodzimy do punktu kolejnego. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie Rady Społecznej Zespołu Opieki Zdrowotnej w Lidzbarku Warmińskim. Informuję, że wojewoda warmińsko-mazurski wyznaczył panią Janinę Tausiewicz jako swojego przedstawiciela w Radzie Społecznej Z O S, a starosta lidzbarski wyznaczył na przewodniczącego Rady pana Jarosława Koguta. Zgodnie z artykułem czterdzieści osiem ustęp sześć punkt dwa litera B ustawy o działalności leczniczej do kompetencji Rady Powiatu należy określenie liczby przedstawicieli Rady Powiatu oraz ich wybór. Proponuję ustalenie liczby przedstawicieli na pięciu, tak jak to było w poprzedniej kadencji. Czy Państwo macie jakieś inne propozycje?
Chciałbym, jeśli można, panie przewodniczący, tak?
Tak?
Chcielibyśmy dowiedzieć się najpierw, ilu będzie ewentualnie chętnych do uczestniczenia w pracach tej komisji, tej rady, bo może jeżeli będzie chętnych sześcioro łącznie, to dlaczego nie miało być tu sześć osób w składzie tej rady?
Chętnych może być tyle osób, ile Państwo będziecie zgłaszali. Państwo otrzymaliście wcześniej materiały i wiecie, że w porządku taki punkt był przewidywany, więc mieliście możliwość przeanalizowania tego i przygotowania ile osób, czy skonsultowania tego z panem starostą i z kolegami z Rady, jakie osoby będą zgłaszane. W tej chwili poddałem pod dyskusję, czy Państwo zgadzacie się na to, żeby było pięć osób. Jeśli są inne propozycje, to proszę je oficjalnie zgłosić. Jeżeli nie, to poddaję pod głosowanie. Kto jest za tym, żeby skład Rady Społecznej Z O S u wynosił pięć osób? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy trzynastu głosach za i dwóch wstrzymujących Rada przegłosowało pięcioosobowy skład Rady Społecznej Z O S. W związku z tym przejdziemy teraz do zgłaszania kandydatur do Rady Społecznej Z O S u. Tak, proszę bardzo.
Zgłaszam kandydaturę pana Aleksandra Olechnowicza.
Czy pan Olechnowicz wyraża zgodę?
Zgłaszam kandydaturę Wojciecha Michańczyka.
Czy pan Wojciech Michańczyk wyraża zgodę?
Czy powiemy, że mamy? No to ja muszę zgłosić.
Proszę bardzo, pani Jadwiga.
Proponuję pana Leszka Świerkutowicza.
Czy pan Leszek Sierputowicz wyraził zgodę?
Tak. Jest chory dzisiaj, ale prosił, wyrażał zgodę, było uzgodnione.
Yy, proszę bardzo.
Zgłaszam kandydaturę pana Zenona Ramotowskiego.
Czy pan Zenon Ramotowski wyraża zgodę?
Tak, wyrażam.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś kandydatury? Proszę bardzo.
Zgłaszam pana Jana Dybę.
Czy pan Jan Dyba zgłasza, yy, wyraża zgodę? Czy są jeszcze? Proszę bardzo.
Zgłaszam panią Ewę Giedryś, była w poprzedniej Radzie Społecznej. Uważam, że wniesie dużo do tej Rady.
Czy pani Ewa Giedryś wyraża zgodę?
Tak, proszę.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś zgłoszenia? Jeżeli nie, to zamykam listę. Proszę Państwa, w związku z tym, że kandydatów jest sześciu, a miejsc jest pięć, będziemy głosowali każdą kandydaturę z osobna. Kto jest za przyjęciem kandydatury pana Aleksandra Olechnowicza do Rady Społecznej Z O S? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? czternaście głosów za, jedna osoba nie głosowała. Czyli kandydatura pana Aleksandra Olechnowicza została przyjęta. Punkt kolejny. Kto jest za przyjęciem kandydatury pana Wojciecha Michańczyka? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie.
Nie.
Kto się... Tak? Przepraszam, nie zauważyłem. W związku z czym czternaście głosów za, jedna osoba nie głosowała. Pana Leszka Sierputowicza. Kto jest za? Poproszę o przytrzymanie chwilę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy trzech głosach wstrzymujących i dwunastu głosach za kandydatura pana Leszka Sierputowicza została przyjęta. Kto jest za przyjęciem kandydatury pana Zenona Ramotowskiego? Kto jest za? Dziękuję. Dwa, y, pan radny jest za? Trzy głosy za. Kto jest przeciw? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem głosów przeciw. Kto się wstrzymał? Cztery wstrzymane, w związku z czym kandydatura pana Zenona Ramotowskiego została odrzucona. Kto jest za przyjęciem kandydatury pana Jana Dyby?
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Cztery osoby nie głosowały, jedenaście głosów za. I kto jest za przyjęciem kandydatury pani Ewy Giedryś? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy jedenastu głosach za, dwóch wstrzymujących i trzech przeciw kandydatura pani Ewy, e, przepraszam, dziesięciu głosach za, dwóch wstrzymujących i trzech przeciw kandydatura pani Ewy Giedryś została przyjęta. W związku z czym w ramach głosowania zgłosiliście Państwo kandydatów Olechnowicz Aleksander, Wojciech Michańczyk, Sierputowicz Leszek, Jan Dyba, Ewa Giedryś. I w tym składzie osobowym powiększonym o osoby zgłoszone przez pana starostę, czyli Jarosława Koguta i pana wojewodę Janinę Tausiewicz, proponuję przegłosować projekt uchwały Rady Powiatu w sprawie Rady Społecznej Zespołu Opieki Zdrowotnej w Lidzbarku Warmińskim. Ustala się liczbę przedstawicieli Rady Powiatu do składu Rady Społecznej Opieki Zdrowotnej w Lidzbarku Warmińskim na pięć osób. Powołuje się Radę Społeczną Zespołu Opieki Zdrowotnej w Lidzbarku Warmińskim w składzie Jarosław Kogut, przewodniczący, Janina Tausiewicz, przedstawiciel wojewody, Aleksander Olechnowicz, Wojciech Michańczyk, Leszek Sierputowicz, Jan Dyba, Ewa Giedryś. Paragraf trzeci. Zwołuje się pierwsze posiedzenie Rady Społecznej Zespołu Opieki Zdrowotnej w Lidzbarku Warmińskim na trzeciego marca dwa tysiące piętnastego, godzina czternasta. Uchwała, paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Biuletynie Informacji Publicznej Starostwa Powiatowego w Lidzbarku Warmińskim. Kto jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Przy trzech głosach wstrzymujących projekt uchwały został przegłosowany. Gratuluję członkom Rady Społecznej i przechodzimy do kolejnego punktu. To jest podjęcie uchwały w sprawie nadania statutu Zespołowi Opieki Zdrowotnej w Lidzbarku Warmińskim. Komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały ten projekt uchwały. Czy Państwo macie pytania do projektu uchwały? Jeżeli nie, zamykam dyskusję i poddaję projekt do głosowania. Kto jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Projekt został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu kolejnego. To jest uchwały w sprawie zwiększenia środków na utrzymanie dziecka. Komisje zaopiniowały projekt pozytywnie. Czy Państwo macie pytania do projektu uchwały?
Jeżeli nie, zamykam dyskusję. Kto jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. Przechodzimy do punktu kolejnego. To jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie warunków udzielania ulg w spłacie opłaty lub odstąpienia od ustalania opłaty za pobyt dziecka w pieczy zastępczej. Komisje zaopiniowały pozytywnie projekt uchwały. Czy Państwo macie uwagi do projektu uchwały? Jeżeli nie, zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Projekt przyjęty jednogłośnie. I kolejny punkt w sprawie zamiaru likwidacji Rolniczego Centrum Kształcenia Ustawicznego w Zespole Szkół i Placówek Oświatowych w Lidzbarku Warmińskim. Komisje zaopiniowały projekt jednogłośnie. Czy Państwo macie uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Jeżeli nie, zamykam dyskusję. Poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. Kolejny punkt to uchwała, projekt uchwały w sprawie podjęcia zamiaru likwidacji Technikum Uzupełniającego dla dorosłych w Zespole Szkół i Placówek Oświatowych w Lidzbarku Warmińskim. Komisje zaopiniowały projekt pozytywnie. Czy Państwo macie uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Jeżeli nie, poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Jednogłośnie przyjęty. Punkt kolejny to podjęcie uchwały w sprawie zamiaru likwidacji uzupełniającego Liceum Ogólnokształcącego dla dorosłych w Zespole Szkół Zawodowych Centrum Kształcenia Ustawicznego w Ornecie. Komisje zaopiniowały projekt uchwały pozytywnie. Czy Państwo macie uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Jeżeli nie, to kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. I punkt kolejny to przyjęcie projektu uchwały w sprawie zamiaru przekształcenia Technikum Uzupełniającego dla dorosłych w Zespole Szkół Zawodowych imienia Stanisława Staszica w Lidzbarku Warmińskim. To komisje zaopiniowały pozytywnie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. I punkt kolejny to wniesiona dzisiaj do porządku obrad projekt uchwały przez pana starostę w sprawie określenia zadań, na które przeznacza się środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przyznane powiatowi. Komisje głosowały już to przed sesją, ponieważ zostało to zgłoszone też na komisjach.
Zaopiniowały pozytywnie. Czy Państwo macie uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Jeżeli nie, poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały? Panowie głosujecie. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. W ten sposób wyczerpaliśmy projekt głosowanych uchwał. Punkt kolejny to zapytania, wnioski, oświadczenia radnych. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, to Szanowni Państwo, porządek obrad został wyczerpany. W związku z czym zamykam piątą sesję Rady Powiatu Lidzbarskiego. Serdecznie Państwu radnym i przybyłym gościom dziękuję.